Dawajcie mi donaty na monitor. Chcę mieć trzeci.
Chodź. Chodź, chodź na losową.
<laughs> Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony ja, ja to ja. Gram z kim?
Ze mną siema.
No, widzicie?
Miał być coś w stylu
Co, przywitania jakieś swoje?
nas dwóch, jak nas trzech, jak was dwóch, to nie ma ani jednego.
Takich dwóch jak nas trzech to nie ma ani jednego. No, chyba wiemy, o co chodzi wszyscy.
Coś w tym stylu.
Ogólnie to dawno nie było filmów przez tego pana, bo on mi zabraniał wrzucać filmy.
Przeze mnie, chłopie, po prostu zaproponowałem ci.
<laughs> Zmusza mnie do nagrywania.
To nie nagrywaj.
<laughs> Spoko.
<laughs>
I koniec. Czekaj. Koniec. No.
Mysz klasnął jajami. A faktycznie, bo to są dwie skrzynki. Na dwóch gra.
No ta, no, do dwóch, no. Dobra. <laughs> Shop wygrywa, ale czy zawsze po dwóch latach? No jak, chłopie. No co to będzie? Shop wygrywa, ale czy zawsze po dwóch latach?
Nie wiem. Tę miniaturkę też sam rób.
Eee, nie, taki, ej, takich rzeczy to mi nie bluźnij nawet.
<laughs>
Montować spoko.
Jak się obracało tak inaczej? Z shiftem czy z czym?
No, shiftem, to kierunek na przykład obracasz. Czy lustrzane odbicie robisz.
Ale którym? Jaki przycisk?
No, shift trzymasz i scroll.
Jaki? A może tego się nie da obrócić?
A po co ci to obrócić? <laughs>
<laughs> Nie wiem.
Jak to tak samo by działało, to przecież...
Dobra, może i tak.
No, to ogólnie będą regularnie filmy. Tak raz co dwa lata. Postaram się coś wrzucić.
To klasyczne.
To regularność tak zwana. <laughs> Bo się tej, tej kulki zasranej się wystraszyłem. Dobra, dajmy mu najpierw szansę, wiecie, o co chodzi. Żeby się poczuł, że może wygrać.
Pułapka.
I have idea. Za wysoko postawiłem. Co te piły robię?
Tutaj. Ty kurwa masz autyzm?
A ty?
Okej, ja też mam.
Jakiś specjalny kurwa jesteś? Czaisz?
<laughs>
Będzie takie logo wodne klapka na pół ekranu.
Logo wodne?
No.
<laughs>
Co ja mam zrobić? Chyba jak mówię i biorę bucha, wtedy słychać.
No tak.
Okej. Też na Discordzie słyszysz.
Bo jest wyższa, jest więcej decybeli.
Okej.
O chuj.
Okej. Łatwo. Panowie. Pokazujemy klasę. No właśnie. Mówiłem, że te stare kości po dwóch latach rozruszać trzeba było.
Zapomniałem o tym, dobra.
Panele to jest przyszłość tego narodu. Kurde. <laughs>
U mnie, u mnie, u mnie dostałeś właśnie strzału w mordę. O. <laughs> Gratulacje.
Dupę se podbyłem.
Co jest? Jak... <laughs> Ale debil.
Eee, tak się nie mówi.
Jak... Ej, Daniel jest aktywny, a to już za późno.
To nie do mnie tak. O, tu zaraz dołączy trzeci mm, kolega.
Ale możesz to wyciąć. <laughs>
<laughs> Ale to, że N-worda mówię, czy Nygus? Kurwa. A co monetyzację mi zabierze, której i tak nie mam. Chłopie, no ja ostatnio po sześćdziesiąt wyświetleń czepię za film.
To jest. Ostatnio? <laughs> Faktycznie ostatnio, no tak, zapomniałem.
<laughs> Dwa lata temu.
A masz TikToka, który ma pięćdziesiąt tysięcy?
Tak, ale na drugim koncie. O fuck.
O fuck!
O Boże.
Prawie w piłę wpadłem, o mój Boże.
<laughs> Ale to przerażający trap.
<laughs> Zesrałem się autentycznie.
O. Dobra, tam. A. O, ja bym streamerem został zawodowym. Tak rzucił wszystko, kupił komputer i został streamerem. Czy ja oglądam samouczek, jak zdobyć widzów. Musisz być autentyczny. Okej. Pato streamerem zostaje, jak tak.
Kurczę, żartowałem.
Wiatr we włosach, to są te klimaty.
<laughs> Tak.
Eee, o, aha, co?
Oś kucnął przecież!
Kocnąłem!
Odkucnąłeś.
Zobacz! A, no możliwe.
Co? <laughs> No nie przejdziemy tego.
<laughs> A kto wygra? O, to, o Boże, ty.
Nie no.
No ty.
A no tak.
On cheatuje, panowie.
<laughs> Panele.
I panie. Panele. To jest przyszłość polskiego narodu.
No ty, co ty sobie tak ułatwiasz?
No ale tak nie przejdziesz i tam. Co? <laughs> Tam i tak nie przejdziesz i tam.
Przejdziesz. Ej, dupska dajemy, chłopie, nie ma co tego wrzucać nawet.
No.
<laughs>
No, <laughs> chłopie, wrzucę najlepsze momenty, czyli twoją wygraną i moją. I jak mówię nygus.
No co ty zrobiłeś w ogóle? I co ja mam tu zrobić niby?
<laughs> Patrzcie, panowie, jak to się robi. I panie. O Boże! Nie tak, na pewno nie.
No ty to geniuszem chyba jesteś z powodu, co?
Zbrodni. Lekko opóźnionym.
Postaw tam coś.
Jestem geniuszem zbrodni. Idealnej. Dobra, spocenie.
Fuck.
O bojkuś. Jakoś tak wyłączył mi się ten i zapomniałem, że jest ten kwas.
Mózg ci się wyłączył, rozumiem.
Ale tak tymczasowo tylko.
Mi, te, mi też się zdarza.
Zmontujesz mi ten film? Proszę. <laughs>
Czemu?
Wiesz, ile czasu na montowanie idzie?
Nie, nie wiem.
No właśnie, byś mógł czasami zrobić przysługę. No to było dobre, ale urwał.
Eee...
O nie!
<laughs>
Okej. Dobra, no już oddam ci tego.
Ostatni film, jaki ty montowałeś, to co to było?
Nic. Nigdy w życiu nic nie montowałem.
Film Brawl Stars?
Albo może test mojego montażu Brawl Stars.
<laughs>
Oh.
Jak, jak ładowałeś intro, które ogłuszało mnie autentycznie.
No. Marcel dziewięć trzy trzy. Tu, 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 tu. Dobra, trzeba zrobić, żeby dało się przejść. To ostatnia runda.
O.
To trochę łatwiej. Wiesz, że to się podnosi? <laughs> E, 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 ale... Ale... Co oni robią dwa dzwony?
Kurwa. No nie wiem, <laughs> nie mam pojęcia, zapomniałem o nich.
Ja nawet ich nie widziałem. Dobra. <laughs> A powiedzieć ci suchara?
No.
Nie, dobra, nie.
Ty prawie pośmiertnie.
Mi odpierdala za dużo już nagrywamy. Jeden filmik na kilka miesięcy to jest limit, a nie jednego dnia dwa.
Też?
Chłopie, w trochę to będzie, wiesz, montaż i co każde przejście to pofalowany ekran ten. <laughs>
<laughs> Żeby trochę dłużej trwało.
No. Że będzie łącznie dziesięć klipów.
O fuck, ale gówno mapa. Golisz obdyp?
Ja. Ej, widzowie, co byście zrobili, jakby... wa- Dobra, nieważne. To jest banowalne. A co ty byś zrobił?
Zesrałbym się autentycznie. No nie, no nie tak. Weź przeskocz to. <laughs>
<laughs> Przeskoczyłem. No widzowie, ja chyba powinienem z kasynka content robić, to by był quality contencik. <laughs>
Streamy w kasynka.
O, dobry pomysł, no. O nie, o nie. Dobra. Ale to łatwe jest. <laughs> Wejdź do iglo. No wejdź do iglo, nie bój się. Aha, i Daniel ci zrobił offline.
Ale w iglo nic nie ma. No, widziałem, ale nie chciałem mówić.
Serce mi złamał tym czynem. Co jest, da się to tak obracać?
No.
Hopla, do piekła. Dobra. O nie!
O kur... O fuck.
O nie! A, e, e, e.
<laughs>
Ty, ty jakby... E, strzał dostałeś? W łeb?
Nie dostałem.
Ja, ja tego nie zmontuję tak, jak będę chciał, <laughs> żeby to wyglądało. Para pa para pa pa. A. A. Para pa pa. O bojkuś.
Zgniotło mnie. Tak troszku. No to dla ciebie, żebyś mógł sobie wziąć ją.
Aha, to faworyzujesz mnie, bo no w sumie pod filmik no muszę wygrać, weź umrzyj te. <laughs> Żartuję.
To nie było specjalne. Możesz ją wziąć, wiesz o tym.
Nie.
Bo źle, źle schody postawiłeś.
Dobrze postawiłem.
Hmm.
Tańcz, tańcz, tańcz. Oj, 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 oj.
Kurwa. Ale rozpierdol tu się dzieje.
No.
Ogień krzyżowy tam jest.
Krzysiu, ogień krzyżowy. Coś miałem mówić, ale mi wywiał z głowy. To nic nie powiem.
Nie odłączaj mi monitora, kocie!
Dobrze. Co? Co?
No ty, no mogłeś to przeżyć na luzie, moim zdaniem.
Ty, mogłem to przejść.
Mm, trochę tu za dużo się pojawiło. Trzeba coś usunąć chyba.
No.
Eee, ja usuwam to.
<laughs> Tutaj.
Okej.
Teraz to jest mały krok dla człowieka, ale dla karła normalny. Widzicie, ściąga ode mnie moje straty. I jak twoja moneta?
W dupie. <laughs>
Źle położyłem. Kwiatuszka ci dam na pocieszenie. <laughs> No, a co ci on oszukuje?
Budzi, budzi, budzi. Kurwa, nie można kucnąć. Chciałem, chciałem go bejtować. Dobra, to był taki ten.
I tak wygrywasz.
Dup. <laughs> Znowu tak samo.
No. A to ekscytujący mecz dzisiaj jest.
Dam radę.
Proszę, no leć. No dawaj, no.
O kurwa.
No dawaj, no.
A! No za debil. Ja to, ja to przejdę z przełami, mówię ci.
Ty. Nie, ja to zrobię pod kątem. Pa. To we dwóch biegniemy. O Boże. O nie, nie.
Ejdź to! <laughs> Albo ja to zrobię! <laughs>
<laughs>
Kurwa.
Dobra, ja to przejdę teraz. To będzie easy.
To dla mnie monetki.
Ten dla ciebie. To. No to bierz, bierz te monetki. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, siadam normalnie, siadam normalnie, hopie. To, to będzie spocenie gaming. Ała, plecy mnie bolą, ja pier...
Oj, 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 o nie!
Będziesz w moim wieku, to roz- zrozumiesz, co to ból pleców.
Fuck.
<laughs> Mówiłem, że shop zawsze wygrywa. Po prostu jestem za dobry, dawałem ci fory. <laughs>
Pierdolę, przeżył to. Ja bym to skończył na dwóch gierkach.
Chodź tu, dawaj dupę. A, to ten. Zostawcie suba na moim kanale.
No to jak, to jak nie ma suba, to niech zostawi.
<laughs> To się- Dobra. To uznajmy, że ktoś ogląda. Zostaw suba na moim kanale. Po, w opisie jest tego pana kanał. Zapraszam, będzie u niego też jakiś filmik, coś tam nagrywaliśmy. Pa, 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 pa.
Na razie.
Para, pa, para, pa, pa. A, a. Para, pa, para, pa, pa. A, a.